No i siemanderko. Wróciłem właśnie z polowania z żoną. <laughs> Byliśmy na zakupach w Biedronce. No i przy okazji znalazłem reklamówkę. A w tej reklamówce między innymi tutaj ta waga na chodzie, czyli jakieś 40 zł. No i tutaj kabelki wszelkiego rodzaju i asortymentu. Tutaj sprawdziłem te kable. Kabelki takie po 1,5 metra, może 2 metry. Sprawdziłem ich cenę. Każda sztuka to jest 100 zł i 100 zł z takiej, można by było powiedzieć, średniej póły. Do tego jeszcze tutaj taki o łączniczek, znaczy łączniczek, ładowarkę do telefonów na przykład. Trochę rozmaitego rodzaju kabli, nie kabli. Tutaj woreczek z żarówkami LEDowymi. Wszystkie są sprawne, sprawdziłem je. <laughs> Także kolejne paręnaście złotych. W kabelkach dwa zasilacze. Trzeba liczyć je po jakieś 50 zł. Do tego kable jeszcze rozmaitego gatunku. I tutaj taki o jeszcze, o, proszę bardzo, nawet taki malutki, śmieszny wkrętaczek jest. I podłączenie do no chyba też do telefonu, jak mi się zdaje. No ale najśmieszniejsze w tym wszystkim jest to, że o, proszę bardzo, tutaj odłożone na bok jest kompletna konsola PlayStation 2 z tymi całymi tutaj, no, nie wiem jak to się nazywa, joystickami, nie joystickami, one są w ogóle nawet nie wytarte. Ona też chodzi oczywiście. Tu następny joystick, też w ogóle nie wytarty. Jak nówka wygląda. Myślę, że nie był w ogóle używany, było to kupione i zostawione samemu sobie. Konsola PlayStation 2. Gdzie tu jest ten napis? Jest tu. Soniacz oczywiście. No i tutaj ten o PlayStation 2. Oczywiście to wszystko chodzi. Zaraz Wam pokażę. Podłączę zasilacz. Ale to jeszcze nie wszystko, bo jeszcze do tego kompletu ładuję sobie tutaj o jeszcze w tej samej reklamówce był GPS Garmini. Także go sobie tutaj ładuję. Myślę, że będzie funkcjonował, chociaż mu się komunikat wyświetla, żeby go podłączyć pod komputer, żeby nowe mapy wgrać. Oczywiście to jeszcze nie wszystko w tej torbie było. <laughs> To jeszcze oprócz tego tutaj wszystkiego.
Jeszcze tutaj było o odkurzacz Rapido, też na chodzie. Wziąłem go tutaj, podłączyłem. Próbowałem go ładować. O, także on tutaj też się ładuje. Ale troszeczkę chyba ma nawet baterii w sobie. Energii. Także pracuje. Także ludzie w Malborku są <laughs> bardzo czodrzy <laughs> dla mnie. Najpierw piła, a teraz się okazuje, że jeszcze więcej sprzętu. Także tutaj generalnie rzecz biorąc, zaraz pokażę oczywiście tutaj, jak ta PlayStation kojarzona tutaj działa. Także tutaj generalnie tak, 40 zł. Ile bym na tym mógł zarobić, jakbym chciał to sprzedać? <laughs> Oczywiście nic nie jest na sprzedaż. 40 zł za wagę. PlayStation w idealnym stanie, razem z padami, czy tam jak joystickami. Nawet jeszcze jest do oglądania filmów, kurwa, pilot. Cały komplet, dziś około 300 zł. Tutaj zasilacze po 50, kable powiedzmy też tam około 50 zł za wszystkie. Tutaj żarówki LEDowe, myślę, że one też kosztują około 20 zł za sztukę, a jest ich 15. Także niezły łup mi się trafił. No i dobra, teraz pokażę Wam, że tutaj ta konsola jeszcze jest, mało tego, jeszcze karta. Karta pamięci do 8 megabajtów, żeby gry nie trzeba było wznawiać za każdym razem. Także zaraz Wam pokażę, że ona tutaj działa. No i cóż, taki właśnie zestawik znalazłem dzisiaj <laughs> koło śmietnika w reklamówce, takiej większej reklamówce, postawionej koło śmietnika. Przejeżdżając, zatrzymałem się, no i to zabrałem. Także zaraz pokażę, jak działa PlayStation na przykład. No i dobra, odpalam PlayStation dwójkę. Nie podłączam jej do telewizora, bo niestety, ale kable, które są tutaj oryginalnie w komplecie całym, no niestety, ale do mojego telewizora już nie pasują. Trzeba zrobić po prostu przejście z jednego systemu na drugi. No i dobra, co, podłączam. No i playka zastartuje czy nie? No, pali się już, kurczę, diodka czerwona.
Zaraz będzie się może, czekaj, ja nawet nie wiem, jak tu się włącza to. O, proszę bardzo, zielona diodka, a więc plejka działa. Plejka działa. Nie jest w ogóle zniszczona. Stan jest, rzekłbym nawet, kolekcjonerski, jak mniemam. Do tego jeszcze tutaj ta karta. Także trafny łup mi się trafił. <laughs> I to wszystko w jednym miejscu, w jednej torbie, takiej dużej plastikowej torbie. Nie wiem, po czym ona tam była, po kołdrze czy po czymś. Także była tutaj ta plejka. Do plejki, kurczę, oczywiście tutaj te dwa pady. O, kabel. Już w moim telewizorze, w tych nowych telewizorach już nie ma tego podłączenia. Trzeba po prostu zrobić przejście kura z tego na taki, wiecie, taką szerszą wtykę. No i do tego jeszcze jest pilot do oglądania filmów. No i oczywiście jeszcze jest do tego zasilacz. Także łup zacny, jak nigdy dotąd. No i jeszcze oczywiście ta malutka nawigacja Gemi. Także ja liczę tak delikatnie. Tutaj tego całego sprzętu mam na około jakieś 700 złotych. Może troszeczkę lepiej. A, jeszcze nie wszystko. <laughs> Jeszcze się trafił, kura, stary telefon Nokia, ale niestety nie idzie go uruchomić. Także jeszcze stary telefon Nokia. No i to wszystko było w jednej reklamówce. Także możecie mówić, że Siemandero ma szczęście do znajdowania fajnych gadżetów. Także te wszystkie elementy w jednej reklamówce trafiły do mnie. Plejka dobra, waga dobra. Także co? Jeżeli filmik się podobał z mojej znajdy, dajcie suba, dajcie palucha. No i co? No i oczywiście siemanderko. Życzę miłego oglądania. Napiszcie w komentarzach, co wy o tym myślicie. Co wy w ogóle myślicie o takich ludzi, którzy właśnie coś takiego wyrzucają. Także na razicho.